Siemanko, siemanko, ja jestem Krzychu i witam was wszystkich bardzo serdecznie w najnowszym odcinku na moim kanale, który został nagrany z Darkiem i z Natalią. Zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym wam wspomnieć o partnerze dzisiejszego odcinka, a mowa tutaj o CarVertical. Jest to stronka, na której możecie sprawdzić historię waszego wymarzonego motocykla przed zakupem, a co za tym idzie, nie wtopić swoich ciężko zarobionych pieniędzy. Koszt wygenerowania takiego raportu nie jest duży, a możecie dzięki niemu sprawdzić, czy wasz wymarzony motocykl nie jest kradziony, nie miał cofniętego przebiegu lub nawet czy nie był po jakimś wypadku. I tutaj dla przykładu pokazuję wam kolejny motocykl, tym razem jest to Yamaha R sześć. Jak możecie zobaczyć na zdjęciach, jest ona w tragicznym stanie. Zdjęcia zostały wykonane w dwa tysiące dwudziestym roku, zobaczcie sami. Oczywiście możecie też sprawdzić historię waszego motocykla, jest wam potrzebny tylko numer V I N. Pamiętajcie, że w opisie pod filmem znajduje się link, dzięki któremu macie dziesięcioprocentową zniżkę. Także jeszcze raz polecam wszystkim bardzo serdecznie, może wam to zaoszczędzić naprawdę sporo pieniędzy. To by było na tyle, a teraz zapraszam do oglądania odcinka z Darkiem i z Natalią. Oglądajcie!
Jak oceniacie dzisiejszą moją jazdę?
Spoko, tylko na początku miałaś jakiegoś, nie wiem, stresa albo coś.
No bo ja muszę się przyzwyczaić, bo to nie jest tak hop siup dla mnie.
No ale ja się wypowiem, bo w sumie przyjechałem y, tak jakby już pół godziny do końca jazdy było. E, No i jak zobaczyłem, jak ty świetnie robisz slalom szybki, gdzie wczoraj mi marudziłaś w domu, że ty tego nie zrobisz, że tego nie ćwiczyłaś, że tego nie umiesz, no to ja naprawdę byłem pod ogromnym wrażeniem.
No.
O.
Ej, ja się do tego nie nadaję, ja tego nie zdam. Ej, a za rok będzie na jednym kole zapierdalać.
To ponoć dzisiaj jechała, a
No już dzisiaj...
No, no, no właśnie nie mam tego nagranego, ale podobno jechałaś na jednym kole.
masz to nagrane? Kurde, nieświadomie.
<laughs> No.
Ej, dzisiaj powiedział mi, że jestem szatanem.
Szatanem, no, widzisz, ty szatanie, ty.
Szatan w dzień, diabeł w nocy.
O kurde.
To by... Co?
Ej, dzisiaj to napisał mi e, liczbę sześć dziewięć i mi powiedział, ej, ci życzę dobrego wieczoru.
Powiedzieć wam, po, powiedzieć wam coś?
A! <laughs> Wyjebałem się prawie.
O.
Prawie się wyjebałem.
No wiem, widzi- widziałem w lusterku.
Ojej.
Bardzo mi dupę zarzuciło.
No widziałem.
Policja?
No ale dobra. Słuchaj, niech jadą, nie?
Pararatatatara, pararara.
Tarara. Ej, to jeszcze nie święta.
No. Dobra. Lewy gaz.
Lewy pas, bo mi zgasł. <laughs>
<laughs>
O, no.
No powiem ci, me mega czysty dźwięk, nie?
No. Dobrze, że sobie założyłem bluzę, bo już chłodno jest.
No faktycznie, no już trochę cringe.
Dobrze, że mi przywiozłeś te rękawiczki.
No tak, bo tobie by pod pachami miała być naprawdę zimno.
No.
I nie, i nie słychać żadnego wiatru.
Jestem jak, jestem jak prawdziwa motocyklistka.
No i na przykład, y, no teraz ci powiem, jadę te sto dwadzieścia i dźwięk jest mega, mega czysty, nie?
No.
No.
Ja pierdzielę, powiem ci, te, te moje interkomy to się przy tym chowią, nie? Halo?
No nie, moje wszystkie poprzednie interkomy, jakie miałem w porównaniu do teraz, to naprawdę to była chujnia.
No.
No tak. Dobra.
Ja już Darka też bym nie słyszała.
Natalka, trzymaj się.
No ja się trzymam.
Nawet jeszcze szybciej możesz pojechać. Halo, halo?
No,
Halo.
No.
ja nadal mam czysty dźwięk, no.
No. <laughs>
<laughs> Ale czasami taki przegłos, przegłos lekki się robi, nie?
No czasami, czasami coś się zatnie albo słychać przegłos, ale to nie jest jakieś upierdliwe mega.
No. No tak, tak, to racja.
Ale czasami się coś takiego zdarzy. Łutututu!
<laughs> Za późno powiedziałem. <laughs>
Nie, w sumie trochę głodny jestem.
No to staniemy do tego.
Aha.
Pojedziemy do McDonalda, do Lublińca i tyle.
No dobra, dobra, spoko.
O.
Tu będziemy zaraz jeżdżać w prawo.
No. A, tutaj, dobra.
Tak.
No mam wrażenie, albo ślisko jest na drodze, jakoś tak.
No nie wiem. No powiem ci, że jest okej. Na przykład czekaj, Natalka, ja się przesunę trochę do tyłu, dobra?
Tak?
Przesunę się trochę do tyłu, okej?
A.
Ale Natalka, jak ty ten, zmieniasz biegi, kurde, z takim... Z tym międzygazem tak się nauczyła, że teraz za każdym razem tak robi.
No tak, tak, ja nie dam rady inaczej robić.
No to fakt.
A ty tak umiesz?
No.
<laughs>
No to co? Źle?
No bardzo dobrze.
O, my, o, dziura.
Ja cię chwalę przecież.
No ja nie umiem teraz już inaczej by tego
O.
No i dobrze.
robić.
No i właśnie, bo to jest to, jak się pierwszy raz nauczysz i wtedy to zostaje, nie?
Ale na przykład mam tak, że jak ja do góry to e, do góry daję, to nie robię międzygazu chyba. Nie, nie robię.
No, no nie. Do góry nie, ale na dół już.
Ale można też tak robić.
Bo widzisz, ja teraz robię, patrz.
No właśnie, ja nie wyobrażam sobie hamo- hamowania silnika bez tego międzygazu, bo jedziesz tylko do przodu. I to mnie zawsze wnerwia.
No. A wiesz, kiedy to ci się, to ci się tak naprawdę...
Trzymaj się.
O, Tesla jedzie.
No.
Ty!
<laughs> Będzie przydawać, jak na przykład będzie deszcz padał.
No tak, też, no.
Bo bardzo łatwo na deszczu można tylne koło zablokować.
<laughs> Czekaj, ja sobie muszę to ściszyć trochę, muszę tylko wybadać te przyciski tu. <laughs>
Nie środkowy, nie! <laughs> Nie środkowy.
Zaraz wyłączy to.
No.
Halo, Darek, jesteś?
Tak, jestem.
A.
Dobra, bo czekaj, bo nie...
Mesh intercom disabled. Bluetooth intercom connected.
Wyłączył to!
Nie, dobra, coś działa jeszcze. <laughs> Weź interkom, coś tam, coś tam.
Jesteś Natalka? Natalka?
Nie ma, wyjebałem. Czekaj, po, po, spróbuję ją połączyć.
Mesh intercom disabled. Bluetooth intercom connected.
Halo?
Halo, halo?
Halo? Natalki nie ma.
Halo? Nie ma nadal?
Nie, nie ma.
Kurwa. Co powinienem zrobić?
Ja nie wiem, kurwa, coś cię tam ponaciskał.
No ja środkowy naciskałem.
<laughs> A nie przełączyłeś kanałów?
No nie wiem właśnie, ja nie, tylko środkowy nacisnąłem.
Halo?
Wcisnę jeszcze raz może, co?
Halo?
No nie, nie ma jej.
Intercom failed. Try again later.
Chyba że się zatrzymamy, co?
No, zatrzymamy się. <laughs>
<laughs> Co on gada, kurwa?
Biedna. Widzę jej wzrok taki smutny. Ona nie wie, o co chodzi, ona się patrzy na mnie, nie wie, o co chodzi.
Mesh intercom disabled. Bluetooth intercom connected.
Dobra, zjedziemy, tu będzie przystanek po prawej stronie.
Ej, cały czas mi ten interkom coś gada, musimy się zatrzymać.
No mój też, musimy tu po prawej się zatrzymać.
Ty masz nie ruszać tego przycisku na środku.
No ale ja tego nie mam wyczute jeszcze, wiesz?
Palcem sobie możesz przejechać i to czuć. Dawaj tutaj w prawo.
Oj.
Myślałem, że to jakaś babcia tu stoi, a to kosz pomarańczowy.
<laughs> Dobra, baw się.
Battery high. Battery high. Phone connected. Mesh intercom on. Open mesh. Channel one.
Halo?
Halo.
Halo?
<laughs> Ej, ale czekaj.
Jaką przez ciebie, Darek!
Masz tak samo interkom, kurwa, zamontowany.
No?
To co ty mi gadałaś, że odwrotnie?
No, no bo pierwszy to przegłaśniasz, a ostatni to ściszasz!
Ostatnim ściszasz, no.
A ty mi non stop to podgłaśniasz sobie ostatnim.
No bo teraz tak, teraz tak myślę, przecież jego nie da się założyć odwrotnie, bo antenka by była w dół.
No. No.
Ja pierdykam, dobra.
Ja pierdolę, ale jaja. Dobra, uwaga. Jedziemy. Patrz, tu ten tir wyjechał gdzieś na prawą stronę. Czekaj, zaraz to będzie tu gdzieś.
A to, ale co się tutaj stało?
Jeszcze raz?
E, no tutaj ten tir się wyjechał gdzieś na prawą stronę tutaj.
Ale z, z czym?
E, no nie wiem z czym.
Z towarem!
Czekaj. To, to jest, jest gdzieś z tej strony, to było widać.
<laughs>
Czekaj.
Ale gdyby nie Krzysiek, to ja bym nie, nie miała dzisiaj jazd.
No.
Gdyby nie Krzysiek z i motocyklem byśmy nie jechali, to ja kurde leżę.
No.
Ja wiem.
No, czekałabyś pół godziny, dobre.
Czekaj, gdzie to było? No przecież to tutaj było.
Ja nie wiem, ja się nie znam. <laughs>
Czekaj, no bo jak jechałem, na... chyba że to przejechaliśmy już.
Natalka, musisz się tak bardziej wypiąć.
Nie, tu. Tam to było.
Jasne.
Tak dupka do tyłu. O, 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 o.
Ty barany! To jest niewygodne!
No ładniej w kamerze wygląda, nie?
No, ładniej, ładniej. Zrób tak jeszcze raz, proszę.
A!
O, o.
<laughs> Kurwa, cały tak mi zrobiło, kurwa, tak.
<laughs>
Może jeszcze w stringach samych pojadę.
To też jest jakaś opcja.
Nie, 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 nie.
Nie.
Takie rzeczy to tylko na wieczór.
<laughs>
Ojej, ojej.
Nierządy.
A masz ubrane?
Nie, nie mam.
Nie mogę.
A, to to... to...
Nie, bo w stringach jak jadę motocyklem, to bardzo zimno mi w pośladki.
A!
A, czyli już sprawdzone, próbowałaś?
Tak.
To jest.
To ja się teraz za każdym razem, Natalka, ciebie będę pytał, co masz pod spodem? <laughs>
Dobra.
Kosz, pod koszulkę.
Pod koszulkę. O.
O, o, cio, trzymaj się. Ale, ale cię na ciebie spojrzała.
Tak?
Ta, ta pani się na ciebie tak spojrzała, takim wzrokiem dziwnym. Natalka, jesteś?
Jestem, jestem. Papa.
Co?
Ej, jadę z Krzysiem, nie?
O.
Ja, ja do niego... Kurczę, myślałam, że będziesz miał większe przyspieszenie, nie? Ja takie wyprzygotowana tutaj wszystko, nie?
O.
A, <laughs> a on to tak jechał powoli.
No wiem, gadał.
No. Ostrożnie z nią jechałem, Darku.
No, ba bardzo dobrze, wiedziałeś, co jedziesz, kurwa.
No, widzisz?
No tak, tak. <laughs>
Ale lepiej tutaj.
No, też lubię czuć twoje cycki na moich plecach.
A Krzysiu, a ty czułeś?
Słucham?
A ty czułeś?
Co zrobiłem?
<laughs>
Czy...
Pytam, czy ty...
No?
<laughs> Dajcie mi powiedzieć.
No, słucham.
Pytam, e, czy ty też czułeś moje cycki?
Nie rozumiem ostatniego słowa.
Nie, nie ogarniam tego.
Dobra, nie było.
Jeszcze, powiedz jeszcze raz.
Dobra, o, ona, ona się ciebie pyta, czy jak ja, bo ja jej teraz mówię, że fajnie, że teraz jedziemy razem, bo lubię czuć twoje cycki na moich plecach, nie?
No.
A ona mówi, ciekawe, czy Krzysiu też czuł.
Aha. <laughs>
E, chyba nie, kurwa.
No nie.
<laughs>
Bo powiem ci tak, uważałam.
A, żeby się poczuł.
Nie czułem.
No i dobrze.
Smuteczek.
O.
<laughs>
Aż mnie lica bolą z tego śmiechu.
Uwaga, piesi.
Ej, ale ta droga prosto, co się jedzie, to jest spoko ta droga.
Uważaj. E, nie, właśnie ona chujowa jest.
No trochę tam jeden taki odcinek.
No, no właśnie, dlatego pojedziemy troszkę innym, lepszym.
No dobra, niech ci będzie. O, stoi, Opel stoi.
No, stoi, stoi.
A, o kurde. To, ej, zostawić cię tam, a ja Krzysia zawiozę do domu.
Eee, nie!
<laughs> A, nie, dobra.
Nie!
<laughs>
Jedziemy przez miasto, trochę terroru zrobimy, nie?
No lekko.
No, trzymaj się, Nutella.
Trzymam się! Po to mam uda, nie?
Dzisiaj jeździła z instruktorem i on mówi tak. Jak, jak ona mnie ściska tymi udami.
Ale słyszałem, mówił to. No jak ten, jak ciebie nie było, to gadał.
A, w lewo.
No, pojedziemy w lewo, później w prawo, w lewo i znów w prawo.
Dobra. Okej.
Ładna ta Toyota, nie?
Tak, C H R K, zajebista jest, podobają mi się mega.
No, taka dla mnie.
<laughs>
<laughs>
Okay.
No bo mi się nie podobają takie babskie auta.
Jest,
To jest taka sportowa, taka sportowa.
no ona jest fajna. Tak, taki tył ma zajebisty, mi się ten tył...
No właśnie, no o to chodzi.
Taki, taki agresywny.
A jaka ja jestem?
Tak, teraz w prawo.
No jesteś agresywna.
Krzysiu nie wie, kurwa, ja wiem.
Ej, ale jak na motocyklu jeżdżę?
Trzymaj się, wyprzedzimy to? Albo dobra.
Nie, patrz.
A, bo wy, bo wy mówicie o czym innym, dobra. <laughs>
<laughs>
Kur... A tu nie ma dziur?
Też są, kurwa, dziury.
Miałem nie, nie klnąć.
No, też.
Dobra, przepraszam.
Bo cię pociągnę za te sutki.
Za co?
<laughs> Za sutki mnie chce pociągnąć, żebym nie przeklinał.
<laughs>
O, tu zawsze skręcam w lewo i otwieram, pełna kapa, nie? Uda się, uda się.
Tak? <laughs> <laughs>
O, dziewczynka!
Tak, dziewczynka, no. Jedź, kurwa.
O kur...
Skoda.
Ej, suczki dawaj!
<laughs> W prawo.
<laughs>
Kurde, że ja się jeszcze nie nauczyłem, żeby brać drugą szybę, kurde. Tym bardziej, że wziąłem dzisiaj plecak.
No właśnie, a powiem ci, że ja na przykład zawsze chciałem czarną szybę, nie?
No ja też.
Ona jest fajna w ciągu dnia, przy słonecznej pogodzie.
Albo taką,
Aha.
albo taką, e, wiesz, jak lustro, nie? Z drugiej strony masz.
No, tak jak już jest teraz, to już jest za ciemno na nią.
Co z drugiej strony mam?
Dzień dobry.
Jak szyby, jak lustro, nie?
W prawo będzie. W sensie, że zaraz, nie?
A ja patrzę, to w prawo, a ty w lewo jedziesz.
A.
Dobra, uwaga, czekaj, bo dobra, bo tu jest... Yy...
Jestem tutaj.
Nie, dobra, okej. <laughs> Ale ci ten telefon skacze, nie?
Na miniaturkę.
Uważaj, rondo, rondo, uważaj.
Ej, czekaj, tak, tak.
Ty do mnie mówisz? Ja widzę.
No nie, no, wolę, po... ja jestem takim kurwa Janosikiem, wiesz?
Aha.
<laughs>
Na rondzie. Drugi zjazd.
Brawo.
Ej, bo, ej, głos kurde jak lektor.
Jedź jakiś kamas.
Za dwieście metrów.
Dobra, bierzemy, uwaga.
Możesz zapierdalać.
Ja obserwuję twoją jazdę.
Tak? Kurwa, będziesz mnie uczyć tu teraz?
No, no. Tak. Nie, nie wyprzedzaj, nie!
No, nie, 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 nie.
Dobra, no wiem przecież.
O!
Nie, to by była przesada.
<laughs> Dobra, uwaga, teraz.
Widzisz, ja też jestem takim Janosikiem.
Kurde, ja muszę dwa biegi zredukować.
Tylko? Czemu aż tyle?
No bo jak ja jadę na ostatnim biegu, to mam pięć tysięcy obrotów i wcisnę gaz, to mi nie przyspiesza tak jak twój.
Aha. <laughs>
Wiem, wiem, zauważyłam.
No tak, no racja. No trochę przyspieszymy, nie? Tak pojedziemy trochę dynamiczniej, o. Teraz będzie ostry zakręt, uważaj.
No.
Bo tu są ciągle wypadki. Ale go pięknie zrobiłem.
O, patrz, dam ci teraz, chodź dookoła mnie. Patrz, mam teraz, mam teraz ostatni bieg i wcisnę cały gaz, zobacz.
No. A... No. No, ja też, patrz.
Ara!
No. Ja teraz na czwórkę redukuję.
No.
No i dawaj teraz.
Czekaj, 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 stój, bo tu będzie zwężenie.
No.
Dopiero jak wyjedziemy z tego, z tej wioski, dobra? Bo tam będzie długa prosta.
Dobra.
Ro, robak mi się rozwalił na środku kasku.
No to ja mam wszędzie te robaki już.
Ej, a ten, a tu nie ma y, y, mikrofonu na pałąku?
E, jest też, no.
Aha, ty nam nie dałeś.
E, no nie, bo ja się tak zapierdałem, tak się śpieszyłem, że zapomniałem.
Ale ten, ale powiem ci, że ten jest lepszy, bo jest fajny, taki malutki.
No. Nie, jest spoko.
No jedź, jedź, dawaj gazu, no! Kto to uczył jeździć? Ej, chcieliście wypróbować coś, nie?
<laughs> No.
Dobra, czwórka, no. Trzy, cztery.
Ale w sumie możemy ci już powiedzieć, nie?
Co?
Natalce mówię.
Aha, no, no.
Ale co?
No, że w przyszłym tygodniu jedziesz na miasto, nie?
No chyba tak, jak w czwartek mam wewnętrzny, nie?
No tak, no.
A to... O co ci chodzi? Mieliście mi nie mówić?
No nie no, tak, bo ty nie chciałaś, żebyś wiedziała, no ale...
Gadaliśmy między sobą, tak.
No.
Aha. Z Rafałkiem?
Tak. I nawet złapaliśmy cię na właśnie jednym tekście.
W jakim tekście?
Jak uczyłaś się na placyku i skupiałaś się na nas i powiedziałaś, o, nikt na mnie nie patrzy.
No.
A.
A ci siedzą w tych telefonach.
Widzisz? Siedzą w tych telefonach, nikt na mnie nie patrzy. No bo właśnie myślałaś, kurwa, o nas, a nie o zadaniu. <laughs>
Eee. No bo ja chcę jak najlepiej.
Dobra. Ale wyjdź na filmie chyba. <laughs> Ale tak w sumie to ty we wszystkim jesteś dobra, także spokojnie, nie martw.
No.
Ej, ty nie potwierdzaj.
Dobra, ale chodziło mi o zadania na egzaminie, a nie nie wiadomo co.
On powiedział, we wszystkim w sumie jesteś dobra.
No we wszystkich zadaniach na placu manewrowym.
<laughs>
Ale no no, ja znam Darka i wiem, o czym on myślał.
No, no.
Ale ładnie tutaj, nie?
No.
No.
Jak nie ma sarenek, to ładnie.
Jest tu jakiś parking?
A czemu?
Musiałbym stabilizację wyłączyć.
O kurwa. <laughs> Będzie na pewno, czekaj. Na pewno tu jest gdzieś po prawej stronie. Wiem, że tu kiedyś coś było. O, tu chyba.
Chyba teraz będzie, nie?
Tak, tu teraz będzie, no.
Za tym drugim słupkiem.
Tu teraz będzie.
Tutaj?
Tak. Taki kawałek mostka, nie?
A ty parking chciałbyś?
No, jeden chuj.
No wierzaj, spokojnie, no. A tu na początku sta.
No.
<laughs> Pojechał dalej.
Ja sobie tak teraz pomyślałam, chyba dwójkę musisz.
Zejdź, Natalia, ja se włożę spodnie do butów.
Po co? O,
Bo mi wieje, wiesz?
Kurde.
o, moja dupa!
No Krzysiu?
O, kurde.
E, ej, no.
Co?
<laughs> Ej, ty wjechałeś w dziurę, mam ci pomóc?
Ja się...
Nie, ja chcę go... O, dobra.
<laughs>
Chciałem go postawić na stopce.
Ej, Natalka, a jak y, zjesz w maku, to już nie będziesz nic jadła?
A co masz na myśli?
Ej, dobra, chodźcie, chodźcie tu na chwilę.
W sensie...
No to Darku, dawaj mi motocykl, ja podjadę.
Od nowa wy... wyłączyć?
Nie, podjedź. No podjedź, cholero. Ramionczko mi znowu spadło, kto chce poprawić?
A few minutes later.
Halo, halo?
Halo, halo?
Halo?
O, jesteś już.
Jestem, jestem.
Dobra, ubieram rękawusie i lecimy dalej.
Żeż kurde bele, no.
Co? Co teraz?
Nie włożyłem baterii do plecaka, moment.
Ej, a może być tak, że do Lublina cię odprowadzimy do McDonalda? Idziesz z nami?
No, spoko, spoko, luzik.
A to idziesz z nami do Maka, czy nie?
No do maka tak.
To spoko, czyli nam to jedziemy i ten, i później się roz, rozstygowujemy.
<laughs> Roztegowujemy.
Chodzę.
No.
Chodzę. Tym razem ja wchodzę.
Eee.
<laughs>
<laughs>
Tak, głupia jestem, wiem, wiem. Ej, w ogóle wy macie takie podobne głosy, czasami nie, nie wiem, kto gada.
Ale ogólnie kobiece głosy są takie dziwne przez te interkomy.
No, faktycznie, masz rację, no.
Dzięki, wiesz.
W sensie nie, że coś z nimi jest nie tak, tylko brzmią tak, jakby wszystkie były takie same. <laughs>
E, sugerujesz coś?
Co niby?
Trzymaj się.
To, co ostatnio Darek napisał.
Co?
Co napisałem?
Co napisał?
Brzydka czy nie brzydka, ważne, że otwór ma.
<laughs>
<laughs>
Boże.
Nie. To było otwór czy nie otwór? Ważne, że ma otwór. <laughs>
Właśnie tak.
Gdzie my jesteśmy? W Tworogu?
No, prawie już tak, no. Za tym przejazdem już tworu.
A Krzysiek mi pisze, jestem już w chorobu, a ja, o kurde, a ja w pracy. I on, on był szybciej.
No ale... No.
Ale czekałem na ciebie chyba minutę tylko.
No bo na skrzyżowaniu, wiesz?
O!
No. Fajnie taki lekki chłodek.
No, tak delikatnie, nie?
No.
Nie, mi zimno w nogi.
Naprawdę?
Tak.
Nie, no powiem ci, no to mi tak aż mrozu nie ma, ale jest tak przyjemnie, o.
No. Powiem wam, że ja już...
Nie.
Mi się już nie chce nawet tej skóry ubierać.
No.
To jest dużo wygodniejsze.
No widzisz.
Skóra to tylko, nie wiem, na tor gdzieś.
O. No ale nie, żał nie żałujesz, że ją kupiłeś?
No. Nie no, czemu?
No bo ja żałowałem, jak kupiłem, nie? I też z Alpine Starsa.
Ty... A ty miałeś z, z tego... Z Alpine Starsa?
Z Alpine Starsa. Tak, tak, tak.
Skórę?
Taką biało-czarną.
A nie tekstylne?
Nie, nie, nie. Pierwsze, pierwsze moje zdjęcia na M T zero siedem to są właśnie w skórze.
A.
O, McDonald's za sześć kilometrów.
No, już blisko jest.
A to ty już wiesz, tak?
Tak, tak, ja już wiem, gdzie jestem.
Ale mi zimno.
Ty umiesz robić na, w rękawiczkach na telefonie?
Tak, ja umiem, no.
Ja też niby powinienem umieć, bo mam na rękawiczce na, e, takie narysowane taki, że mogę, że te, telefon, nie?
No. Na tym. Tak.
A kurde, nie działa to do chuja.
No. A, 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 ale, ale wiesz, że w tych, w tych rękawiczkach to z początku też nie działało?
Ej, u mnie też to nie działa. No.
I działało tylko na... Jak, czekaj, to działało na jednym palcu którymś, ale te rękawiczki już mam tak długo, one są tak spocone już, że teraz to działa.
Aha, no to nie wiem.
A mi też nie działa.
No, no mi działa, mi działa to na palec wskazujący.
O, tu mam, tu mam narysowane.
<laughs>
<laughs> No powiem ci, że na palec...
No i, no i chuj, nie działa.
No to... A co, patrz, mogę sobie ten wskazujący nawet tym kciukiem, patrz, kciukiem, ciu.
YouTube'a se może włączyć.
No tak, bez problemu, no.
<laughs>
A czekaj, właśnie, odpalimy Krzychu T V.
Krzychu T V.
Czekaj. O.
Chyba nie ma internetu.
Zara będzie, kurde. O. Nogi mi się trzęsą, Natalka.
<laughs> O, puszcza nas. O, masz?
<laughs> Leci.
Ja pierdykam, nie mogę.
<laughs> Ale fajnie. <laughs>
Jadę z wami wirtualnie.
Bez kitu, nie? Ej, fajnie tak ten, jechać i filmy oglądać.
No, zajebiście.
<laughs>
Tu jest radar zaraz.
Ej, nie. Jest tu gdzieś jakaś stacja benzynowa?
Jest niedaleko. Tu jest radar zaraz. Za skrzyżowaniem.
Dobra, wiem.
No i tak czerwone, o, dobra.
A.
Ale on w tą stronę nie łapie, on łapie w tamtą tylko.
Mm, nie wiem.
Widzowie, widzowie, jak chcecie oglądać najnowsze odcinki, to musicie je odpalać właśnie tak. Śmigacie sobie wieczorem na motocyklach i odpalacie YouTube'a. <laughs>
<laughs>
I wszystko te, wszystko na bieżąco. <laughs>
Tak jest. Ej, my teraz na Maka skręcamy w lewo, a jakbyś chciał Orlena, to byś musiał w prawo skręcić i on
Ej, je...
No.
jest tam, nie wiem, pięćset metrów dalej.
Dobra, to ja sobie później pojadę, no. Uważaj, hopla. Kurwa, ja wjadę.
<laughs> Ej, dawaj mu, dawaj.
Hehehe.
A jak wy to robicie?
Wci- Wciskam sprzęgło i gaz od chuja.
Sprzęgło i gaz.
No dobra, ale i później, żeby wyjść z tego, to jak to robisz?
No czekam, wciskam sprzęgło i czekam, aż mi ten, od razu nie wbijam biegu, bo postawi na koło, nie?
No właśnie.
No, więc czekam, aż zejdzie, nie?
Czyli co robisz?
O, on wyjeżdża.
On nas puszcza tutaj.
Tak, zajebiście, nie?
No.
Jej!
Prze- Przepraszam! <laughs> Nagrało się?
Dzięki. Nagrało się. Ja pierdykam. Ale patrz, jak podziwia.
Jaki w szoku! Zejdź.
Wystraszyłeś go.
Nie, on już ten, on już ogarnął.
Jest w strefie bezpiecznym. O!
On się wystraszył chyba.
Nie wystraszyłeś się? Tak? <laughs>
Ma się tą rękę, nie?
Pa.